Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Przed nami taki vloguś odnośnie moich planów na święta. W sumie to taki, można by rzec, świat według Kiny odnośnie świąt i, i ogólnie nadchodzących dni. Pytacie się, czy ubrałam choinkę, jak spędzam święta i tak dalej, i tak dalej. Także powiem wam od razu, że choinki nie ubrałam, nie ubieram choinki, nie przystrajam mieszkania, no jako tako świąt, znaczy stricte w znaczeniu takich świąt, świąt nie obchodzę, no ale jestem niewierząca, więc no nie będę sobie wciskała Jezuska małego pod choinkę, nie? Eee... Słuchajcie, co do w ogóle świąt, mam od paru lat taki zwyczaj, że chodzę na Wigilię do mojego chrzestnego. Tam zjadam obiady co tydzień, w sensie co niedzielę, bo kolejne dni spędzam z dwoma pozostałymi <laughs> ciotkami. Mam takie trzy główne ciocie i to właśnie w sensie dwie siostry mojej mamy i właśnie żonę mojego chrzestnego, które są mi gdzieś tam najbliższe. Oczywiście mam jeszcze jedną ciocię, ale ona nawet nie mieszka w Częstochowie, z tych takich bliskich cioć. Natomiast zawsze tak jakoś było, że, że te Wigilie sobie spędzaliśmy, znaczy staraliśmy się tak podzielić, tak? Właśnie do chrzestnego idę w pierwszy dzień, w drugi dzień idę do cioci Maryśni na obiad i przy okazji zostaję od razu na popołudniu na, na spotkaniu rodzinnym. I w trzeci dzień świąt idę do cioci Jasi na obiad i tam zostaję na spotkaniu rodzinnym. E, także wiecie, u nas to się tak w miarę rozkłada. Muszę przyznać, że moje ciotki są cudowne, bo pamiętają o, o mnie co roku i dzwonią. Ja już nawet nie słyszę, czy przyjdę, tylko słyszę, no to przyjdziesz. No. <laughs> Nawet, nawet nie mogę powiedzieć, że nie przyjdę. No cóż, tak się, tak się zdarza, że, że odmowa nie istnieje, ale to jest, to jest fajne, to jest miłe, że o mnie pamiętają w te święta. I tak zawsze ten, ten czas spędzam z nimi. Chociaż część osób się zawsze dziwi, że nie spędzam świąt z babcią albo z moim ojcem. Ale nie wiem, ja z nimi mam dobry kontakt, ich bardzo kocham, ale jakoś tak bardziej mnie ciągnie do rodziny mojej mamy, bo tam jednak te relacje mamy zdecydowanie bliższe. Także moim planem na, na Wigilię jest właśnie pójście do, do chrzestnego na obiad. Niestety, znaczy no, na taką, no w sumie to kolację wigilijną, bo moja siostra się też napracuje, bo przecież ludzie muszą łazić do galerii w święta, w Wigilię, bo przecież po co uszanować to, że ktoś może chcieć coś przygotować w domu, więc niech ludzie idą do pracy, żebyśmy, żeby sobie inni ludzie mogli pochodzić. I w zeszłym roku przecież też były takie sytuacje, że naprawdę już sklep zamykają, a ludzie jeszcze coś kupują.
Nie ogarniam tego, nie. Naprawdę szczerze jestem za tym, żeby wprowadzić zakaz handlu w takie dni i w dupie, nie? No bo kuźwa, można sobie kupić jakieś rzeczy typowo galeriowe jednak troszeczkę wcześniej. No ale to takie moje prywatne zdanie, także Wigilia u mojej jednej cioci właśnie w, dru- w drugi dzień świąt do, w pierwszy dzień świąt do cioci Marysi. Spotkać się z moimi siostrzeńcami, w sensie z bliźniaczkami małymi, które pewnie mnie dalej będą maltretować o Simsy, co właśnie te, które mnie jakiś czas temu zrobiły w Simsach, gdzie wam wrzucałam fotkę na, na, na Face'a i chyba na Insta i pewnie na Twitterka też. Mm. Jeżeli chodzi o trzeci dzień świąt, to na początek właśnie e, obiadek u cioci Jasi, później tam pewnie chwilę posiedzimy z rodzinką i zbieramy wszystkich, znaczy może nie wszystkich, ale większość młodych z naszej rodziny i jedziemy na kręgle. Jedziemy na kręgle. Mamy tor zarezerwowany, także będziemy sobie napierdzielać w kręgle w drugi dzień świąt, co nie ukrywam, napada, napawa mnie takim... Kręgle dobrze mi się kojarzą i kręgle są fajne, więc chętnie sobie pogram znowu. Że akurat nadarzyła się szansa, to oczywiście kręgle będą. Słuchajcie, mam jeszcze plany odnośnie soboty. Idę z, z również z rodzeństwem ciotecznym na Hobbita do kina. Już bilety mamy zarezerwowane od ponad tygodnia. Także zapowiada mi się, zapowiadają mi się takie dość intensywne dni. Natomiast się postarałam, aby co najmniej jeden odcinek dziennie był. Nie wiem, jak będzie w niedzielę, nie wiem, jak będzie z Simsami. Miałam dzisiaj z Magdą nagrywać Simsa, ale powiem wam szczerze, że trochę mnie łeb napierdziela. Więc nie wiem, co z tego wyjdzie, ale to się zobaczy. Najwyżej jeden weekend bez Simsów przeżyjecie, natomiast postaram się nagrać. Ale ogólnie, jeżeli jesteście zainteresowani, co będzie kiedy, to was zapraszam na fanpage'a. Na fanpage'u ostatnio właśnie pojawiła się dokładna rozpiska, co, gdzie, kiedy, natomiast myślę, że troszkę sobie filmy jednak na wcześniejszą godzinę wstawię, jak tak patrzę teraz po, po, po tej mojej rozpisce. Tak, żebyście wy popołudnie mogli sobie spędzić na spokojnie z rodzinką i no, i także tego. E, tak, także zapowiadają się u mnie intensywne dni do, do soboty włącznie. Także myślę, że będzie fajnie. A, e, słuchajcie, d- widzieliście już filmik z życzeniami, to znaczy, że wiecie, że te, te, te życzenia składałam. Ogólnie motyw był taki, że nagrałam pierwszą wersję taką bardzo poprawną. Ja naprawdę nie lubię składać życzeń, więc wiecie. Po czym Magda stwierdziła, że e, kina, bo są mało kinowe. Więc jej zaśpiewałam te życzenia.
Stwierdziłam, że gdyby były dobre, a akurat są za długie. Mówię, o, jakże mi przykro. Że oczywiście na koniec tych życzeń jej dograłam, że jak to gdzieś puści, to jej urwę łeb. E, dośpiewałam w sensie. Natomiast słuchajcie, wyszły jaja, bo nagrałam jej te życzenia drugi raz. No mówię, a ciul. Nagrałam te śpiewające, że tak powiem, jeszcze raz i poszły, że tak powiem, link poszedł z moim śpiewaniem życzeń na, na Twittera i na Facebooka, także jeżeli ktoś ma ochotę posłuchać, to, to zachęcam. Znaczy, w sumie to nie zachęcam. <laughs> Za laryngologa nie, nie zwracam. Nie. Nie, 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 nie. Dobra, misiaczki, to tyle na dzisiaj, więc komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!